Samorząd województwa przekazał Uniwersytetowi Warmińsko-Mazurskiemu w Olsztynie nieruchomość Łyński Młyn.
Nie byłoby tego, gdyby nie było właściwego klimatu. Powtarzam jeszcze raz. I to, co zainspirował wtedy pan Tadeusz Hinc, my dzisiaj realizujemy.
W Łyńskim Młynie zostanie utworzone Regionalne Centrum Edukacyjne oraz stacja dydaktyczno-badawcza.
Będziemy chcieli tam mieć przykład właśnie elektrowni wodnej, która będzie obiektem, gdzie będą studenci z Wydziału Nauk Technicznych jeździli na dydaktykę. Brakowało nam czegoś takiego, jak tam planujemy uruchomić w tej elektrowni wodnej, pokazać, jak to można wykorzystać.
Samorząd województwa dostrzega istotną rolę Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w rozwoju regionu. Do celów dydaktycznych przekazał wartą 1 200 000 nieruchomość Łyński Młyn.
Ten piękny obiekt w niepowtarzalnym miejscu u źródeł Łyny znajdzie swojego dobrego gospodarza, co będzie gwarancją po pierwsze zachowania charakteru tego zabytku, a po drugie wykorzystania go w celach dydaktycznych, w celach naukowych. Bowiem czy nam się spodoba, czy nie, to mamy na ziemi jedyną tego rodzaju tak wielką, potężną, z takimi możliwościami uczelnię.
Wykorzystaniem nabytku na cele naukowe już są zainteresowane trzy wydziały: biologii i biotechnologii, kształtowania środowiska i rolnictwa oraz nauk o środowisku.